I was pissed at Cuddy for a good while after the prison debacle. But hey, you can't blame him for what the Hammers did to him. So I decided to go after that horn Felix talked about. Not like I had a whole lot of choice, really. The rent is due. My landlord's even tougher than the Hammers. The map's pretty specific about where the entrance is. Too bad it's not as clear about where the horn is. Felix did some scrounging before he left, and his notes say the horn is in the tomb of some nobles, the Quintus family. Guess I'll just have to explore. Felix, always helpful, also said that the catacombs are supposed to be haunted. I think I'll go make some inquiries about where a heretic like me can get some holy water. Always go prepared.
No właśnie, i tak jak było powiedziane na filmiku, Garrett potrzebuje pieniędzy, więc wyruszy, a my razem z nim do kościeliska, w którym jest róg Kwintusa, bardzo cenny, a także wielu, wielu nieumarłych. I to głównie między nimi będziemy się musieli przekradać, ale nie tylko. Tak, jakie tu mamy cele? Może zacznijmy jak zawsze od normalnego. No, na normalnym mamy tylko jeden cel, żeby znaleźć ten róg Kwintusa. Przeszukaj starożytne kościelisko i zdobądź legendarny róg Kwintusa. Ale jak mamy zwiększony poziom trudności, to już mamy coraz więcej zadań. Po co nieboszczykom skarby? Zrzuć więc z ich barków ciężar łupów o wartości co najmniej 1000. W czasie wyprawy po róg Kwintusa znajdź i ukradnij sławny klejnot zwany duszą mistyka. Tak, czyli dwa bardzo cenne przedmioty zdobędziemy na tym poziomie trudności. Kiedy zdobędziesz to, po co przyszedłeś, wydostań się na powierzchnię.
No i jeszcze na poziomie, na którym my będziemy grać, mamy jeszcze więcej celów. Tutaj nie 1000, tylko 2000 łupów musimy zdobyć. I co więcej, mamy klejnot zwany duszą mistyka, ma bliźniaka o nazwie Serce Mistyka, który, jak wieść niesie, również znajduje się w kościelisku. Znajdź i zabierz serce. Czyli trzy cenne przedmioty zdobędziemy w tym kościelisku całym. Tutaj co ciekawe, nie mamy celu, żeby nikogo nie zabić. A to dlatego, że nie ma kogo tu zabić i tak, tu nie ma żadnych ludzi. <laughs> Tutaj wszystko jest nieludzkie, co będzie chodzić. No dobra, no to idziemy dalej. Więc możemy tak naprawdę pokonywać te wszystkie istoty, które spotkamy, ale postaram się też je zostawić w spokoju, tak jak wcześniej. Tak, no i w sklepie, nie wiem, za dużo przydatnych rzeczy nie mamy. Strzały wodne możemy kupić, ale nie wiem, czy w ogóle będzie ich aż tyle potrzeba. Mamy strzały linowe, ale mamy 8 też od razu. Chyba nie mieliśmy jeszcze strzał linowych. Ta strzała z przywiązaną liną do wspinaczki utkwi w każdej drewnianej powierzchni. Tak, będziemy mogli do każdego drewnianego sufitu przyczepić taką strzałę i się gdzieś powspinać. Coś tu jeszcze nowego jest? Chyba nie. Tego chyba nie czytaliśmy opisu, bo znajdowaliśmy to chyba tylko w grze, nie było tego w sklepie. Butelka pobłogosławionej przez młotodzierżców cieczy stanowi ochronę przed ożywieńcami, jeśli zostanie wykorzystana w połączeniu ze strzałami wodnymi. No nie wiem, może wezmę leczenie. Jedno to też. Strzał z liną raczej nie potrzebujemy więcej. Może weźmy więcej leczenia. I na nic więcej nas nie stać niestety. No dobra, no to zacznijmy misję. I zaczynamy w takim dziwnym miejscu. Trochę. Jesteśmy otoczeni jakimś murem. Tak dookoła.
Tutaj są już w ogóle jakieś groby. Też grobowce małe. Garrett chyba znalazł to miejsce właśnie dzięki mapie tego Feliksa całego, który też tutaj ze swoją ekipą wyruszył. Ale no tak naprawdę mapa, którą mamy tego miejsca, jest bardzo, bardzo ogólna, bardzo nieprzydatna. Tak, co tutaj mamy? Tutaj mamy wejście chyba tu. Chyba nie? Nie wiem. <laughs> Nieważne. Mamy górne krypty północne, górne krypty południowe. Jakieś rody patrycjuszy. A, tu jest wejście, tak. Nie wiadomo gdzie. Tu kupcy leżą. Dobudówka Alarusa. Skrzydło Edin. Tutaj coś niedostępne. Gdzieś jest woda święcona. A to jest ogólny zarys bardzo dużego pomieszczenia, salę kojącego pogłosu. No ale to nie wygląda tak malutko, jak, no takie malutkie jak tutaj jest. Grobowce młotodzierżców, rodzina Maradów, rodzina Kwintusów. Tak, czyli jest mapa taka, że możemy na nią więcej nie zaglądać. Nieprzydatna. Tak. Tutaj zanim wejdziemy sobie w głąb krypt, mamy tutaj takie mniejsze właśnie, ale tutaj nic nie ma akurat. Ale w tej drugiej na górze coś będzie. Nasz pierwszy łup, kieliszek. Tak, szkoda by było się po niego wracać później, jakbyśmy go pominęli, bo no będziemy wchodzić naprawdę bardzo głęboko tutaj do tych krypt. Nawet nie jestem przekonany, czy na pewno dałoby się wrócić tu później. Tak, tutaj leży sobie zombie. Tak, odzywa się, więc to na pewno zombie. Ale na szczęście sobie leży. My za to wchodzimy do tej krypty tutaj. Jak widać, mamy dziurę. No nie o to mi chodziło, chciałem na linę wpaść, ale całe szczęście ten upadek i tak nam nic nie zrobił. Okej. No i tutaj mamy jakiś taki drewniany dach.
Long way down.
No właśnie. Długa droga w dół. Chociaż mamy tutaj linę wypuszczoną. Tam już zombie sobie chodzi.
No, tutaj wchodzimy chyba przez dach, tak naprawdę jakoś. Więc chyba gdzieś powinno być też jakieś normalne wejście. Ale chyba go nie znajdziemy, może jest zawalone czy coś. Tak, możemy też... Tutaj jest drewniany dach, więc moglibyśmy wybić sobie strzałę z liną i tutaj się opuścić, bo tutaj nie ma żadnego zombiaka. Ale szkoda mi tej strzały tak naprawdę. A tutaj jeden zombiak, to go łatwo ominiemy i tak. Musimy pójść chyba tam w ten róg. Tam jest jakiś sarkofag, ale tam nic nie ma cennego. Tak, on coś tutaj przyuważył. Tam nic nie ma, w ogóle w tym pomieszczeniu nic nie ma. Zebrania ciekawego. Więc spadamy. Tak, zauważył nas, ale zaraz sobie da siana. A i tutaj już jest w ogóle to pomieszczenie bezpieczne, bez zombiaka. O, dobra, on tam jest, więc może jeszcze się tu pofatygować. Ogólnie tutaj jest bardzo labiryntowo, więc no mogę się trochę błądzić tutaj. O, tutaj na przykład mamy coś zawalonego. Nie wiem, co to jest, ale może to jest to główne wejście. Wygląda trochę jak drzwi, ale nie mam pojęcia tak naprawdę. Czemu cię słyszę? Gdzie ty jesteś? Gdzieś chyba nad nami. No tutaj chyba też nic nie ma. W ogóle nie wiem, co to przedstawia. Przypomina mi jakiegoś niedźwiedzia. <laughs> Nie wiem, cokolwiek to jest. Jakieś posągi też, jakiegoś zwierzęcia jakby. No ale nieważne. Tak, to jest wejście na górę, tylko po co ono? Gdzie ono prowadzi? Aha. A, tutaj właśnie było to pomieszczenie z zombiakiem. On tu wrócił? A, wrócił, dobra. Tak, nie musimy tutaj się pojawiać, więc on już nie będzie przez nas spotkany.
Tak naprawdę nie ma tutaj jakoś super wiele łupów do zdobycia, na szczęście, a to dlatego, że... No i teraz jak to wyjaśnić? O, tutaj jest... No tutaj niby moglibyśmy stwierdzić, że jesteśmy w tym miejscu, ale co z tego? <laughs> To nam nic nie pomoże. Mamy tutaj wodę z tą wodą święconą. W miejscu akurat, w którym prawie nie ma zombiaków, tak? Spotkaliśmy jednego w kryptach chodzącego. O! O! A tutaj mamy akurat łup. Tylko teraz tak, w tej misji pojawiają się w bardzo licznej ilości <laughs> pułapki. Tutaj widać, że są w ogóle jakieś dziury. Tutaj widać, że podłoga trochę się wyróżnia, więc można przejść po tej, która się nie wyróżnia i zebrać sobie tą złotą wazę, czy cokolwiek to jest. No, co by się stało, jakbyśmy tu stanęli? Tak, to strzałka, pułapka ze strzałami. No, ale też łatwo było je uniknąć akurat te. No, ale mówiłem jeszcze, że te dwa dodatkowe klejnoty, dusza mistyka i serce mistyka, są bardzo dużo warte. A niezależnie od tego, jaki bierzemy poziom trudności, i tak możemy zdobyć taką samą ilość łupu, jeśli chodzi o wartość. Więc po prostu na niższych poziomach, jak nie ma tych dwóch klejnotów, no to inne drobiazgi, takie jak na przykład taka waza, są więcej ich porozmieszczane, żeby wartość ostateczna była tyle samo wynosiła. No a tutaj na poziomie najwyższym nie ma tych przedmiotów, a zamiast nich są te dwa klejnoty. No i na przykład chyba tutaj byłoby coś umieszczone też, tak mi się wydaje, na niższych poziomach trudności. Byśmy musieli ominąć tego zombiaka, który jest w stroju młotodzierżcy. No ale <clears throat> nie musimy, bo nie ma tu nic. Tak, tutaj jest bezpiecznie, znaczy bezpiecznie, nie jest bezpiecznie, ale jest pusto. A ten chyba chce przybić piątkę, ale nie mam jak. Mogę mieczem ci przybić. Dobra, no i w tym pomieszczeniu mamy przejście dalej, tak ukryte. Trochę śmiesznie. Tak, tutaj jest dziura i lina. No to schodzimy. Dobra.
No i tutaj mamy zombiaka, który sobie leży, a tam mamy we wnęce, chyba jeszcze nie było takiej, wydaje mi się, skrzyni niebieska, ładna. Skrzynia tam sobie leży, kiedyś ją lepiej pokażę, bo tutaj trzeba działać szybko. Tak, trzeba ją otworzyć szybko, zabrać, chyba klejnocik tam jest. Nie, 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 nie. O nie, chyba wstanie. O, dobra. Udało się. Tak, otworzyliśmy tą skrzynkę i mamy klejnocik. Dodatkowy łup. Tak, i tutaj w ogóle jest jakaś półka, nie wiem po co. Tutaj jakbyśmy poszli, to mamy wodę. W tej wodzie jest przejście dalej. Aczkolwiek to przejście, w sensie droga tam pod wodą się rozwidla. Ale pokażę, że tak naprawdę nie zgubimy się. O, bo tam też jest woda. Proszę bardzo, tu jest woda. Kolejny zombiak, ale tutaj akurat nie ma co było, nie było nic tutaj do zebrania, więc żadnego stresu nawet nie było. Nawet jakby się obudził, to szybko byśmy tu uciekli. Tak, płyniemy sobie tędy. Wodnym tunelem. No i się okazuje, że tutaj właśnie wypłynęliśmy tam, gdzie już byliśmy. Tak, a jak popłyniemy tym razem na wprost, to popłyniemy gdzieś dalej. Nawet krótka droga była. Proszę bardzo. I tutaj jeszcze zanim pójdziemy dalej, mamy kolejne pułapki, tak widać akurat tutaj wyraźnie. I tym razem widać ładnie też te skrzynki niebieskie z jakąś paszczą. Dobra, no i wiadomo, gdzie pułapka zaatakuje, więc wiadomo, gdzie stanąć. Tak, ona zaatakuje tutaj na wprost, więc tak i wystrzeliło na wprost. Jesteśmy w bezpiecznym miejscu, a w skrzyni były strzały ogniste. Strzały ogniste mają trochę zastosowań. Można je też użyć na przykład do pokonania zombiaka. O, nawet jak zamknę, to się pułapka uruchamia. Ale strzały ogniste w tej misji mają też swoje specjalne zastosowanie, do którego dojdziemy później. A tutaj mikstura szybkości. No dobra.
Już nie musicie strzelać, nic nie strzeżecie. O, a tutaj uwaga, uwaga, można bardzo łatwo zginąć. Tutaj niby nic nie ma na górze, ale na dole widać, że podłoga jakaś nie taka. A, chciałem ominąć, ale się nie udało. No ale w każdym razie widać, jak się naciśnie na płytkę, to kamień może nam nie spaść z serca, tylko może spaść nam na głowę. <laughs> I oczywiście to jest śmierć na miejscu, więc lepiej tego uniknąć. Tutaj znowu coś zawalonego jest, ale mamy jakiś tunel. Mrocznie. Ciekawe, co tam znajdziemy. No to wchodzimy. No już tutaj jakieś grzybki. Nie powiem, jakie rosną. W każdym razie one, jak widać, świecą i nie da się ich zgasić, podobnie jak elektryczności niestety. Troszkę dziwne, że nie da się na przykład ich zniszczyć. No ale tak. Musimy to przeboleć. Pełno tutaj grzybków. Ciekawe, co takie wielkie jaskinie wydrążyło. No nie. Tutaj nawet jakieś głazy leżą. O, coś słychać. Coś tutaj harczy. Co to takiego? Krzyczy na nas. O nie. I się uspokoiło. Tak, to jest taki śmieszny dinozaur jakby. Chyba za nim nic nie ma. Tak. I one, o właśnie, żygają na nas jakimś gazem. Więc nie są akurat jakieś super trudne. Jak nas zauważą, bo to i tak wolno leci. Tam nawet jest taka wielka jaskinia pełna tych jaszczurów, które się nazywają, podam ich nazwę oczywiście, to są bełkotliwce. Tak, jeszcze nie została podana nam ta nazwa, ale chyba gdzieś się pojawi. Do tamtego dużej jaskini jeszcze trafimy, ale najpierw sobie tutaj spadniemy w przepaść, tu jest woda. To jest one way ticket. Tak, nie wrócimy tutaj. Teoretycznie dałoby się wbić tam strzały linowe, ale myślę, że szkoda wysiłku, tym bardziej, że i tak jest inna droga powrotu. O tamtędy chyba, tym tunelem. Bo to, co nas interesuje, jest tutaj. No i tutaj łatwo zginąć.
Tak, musimy trochę pobrodzić w wodzie tej tutaj. Tutaj jakieś schodki są. O. A tutaj mamy taki pokój. Jak widać, tam jest trup. Ale tym razem to jest niewstający trup, na szczęście. To jest jeden z członków ekspedycji tego Feliksa całego. Ich tutaj wszystkich będziemy znajdować, niestety nieżywych. A przy nim, jak widać, tam leży wskazówka, między innymi zwój. I ogólnie w tych jaskiniach musimy znaleźć, znaczy możemy, tak, bo to głównie wskazówki będą dla nas, trzy ciała. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Tutaj widać te dziury, widzieliśmy już podobne, stąd wylatują oczywiście strzały, bo cały ten pokój naszpikowany jest płytkami naciskowymi. Nie wiem, możemy na przykład wziąć sobie te zwłoki tutaj. No i tutaj na przykład je położyć. Co to miało być? No, tak, naciśnięte i teraz okej. I no, jednak oberwałem. Ale trochę dziwne to jest, bo <laughs> chyba nie straciliśmy nic. No za to tutaj... O, weźmy kolesia. Tutaj też są strzały i to lepiej ukryte. No, leż tutaj, żebym... Niech będzie naciśnięte cały czas. To są lepiej ukryte, bo tutaj są takie małe dziurki. I też wydaje mi się to mniej widać niż te tutaj. No ale tym razem pamiętałem, bo często obrywam na nich. Tutaj bardzo ładne ogniste kryształy leżą sobie, czyli robimy z nich, Garrett robi z nich od razu strzały ogniste. Tutaj akurat mamy sakiewkę, kolejne złotko dla nas. No i papirus jakiś, tak, do czytania. Podjąłem w końcu decyzję. Jeśli moje obserwacje są prawidłowe, powinienem znaleźć zapas kryształów ognia w najniższym zamkniętym przed wiekami grobowcu, który został naruszony przez bełkotliwce. O, mamy tę nazwę już. Jeżeli mam zdobyć duszę mistyka, będę potrzebował tych kryształów, żeby zapalić pochodnie. No i to jest ciekawa wskazówka. Akurat tylko na wyższych poziomach trudności ona jest dostępna w ogóle, bo tego klejnotu, dusza mistyka, nie potrzebujemy na najniższym poziomie zdobywać. No ale jest wskazówka taka, że musimy zaoszczędzić parę strzał ognistych, bo trzeba będzie gdzieś zapalić pochodnie. Tak, pochodnie możemy nie tylko gasić, możemy również je palić. To jest na przykład zgaszona pochodnia, ale nie będę jej zapalał, bo to akurat nic nie da w tym wypadku.
No, dobra, ładnie nacisnąłeś. No, ale przepuść mnie. No dobra, jakieś ryzyko podejmiemy. Udało się ominąć. No i pierwsze ciało mamy zaliczone, tak. <laughs> Przy tym akurat było też złotko, ale chyba przy dwóch pozostałych będą tylko wskazówki już dla nas, podobnie jak to. Bo w jaskiniach tutaj bardzo mało mamy łupów. Tak naprawdę chyba jeszcze tylko jeden srebrny samorodek gdzieś na nas czeka. W tych jaskiniach wydrążonych przez bełkotliwce. Musimy teraz wrócić na górę. I ogólnie te jaskinie, zdaje się, mają dwa wyjścia do głównych katakumb, tak? Bo my byliśmy wcześniej tylko w górnych kryptach, w których to było chyba tylko dwa zombiaki, jeśli dobrze... Nie, no chyba ze trzy. Nieważne ile, ale mało. A w tych głównych kryptach będzie ich bardzo dużo. No i tak jak mówiłem, tutaj też mamy wyjście inne do tej głównej jaskini z bełkotliwcami. Niestety mnie przyuważył. No ale... O, i może jeszcze tutaj pokażę. Tam daleko widać. A może przybliżę za pomocą strzały. Tam daleko widać. O, taki X. Tymi X-ami ludzie tego właśnie Feliksa oznaczali drogę chyba przez jaskinię do katakumb. O, dobra, przebiegniemy się. Bo wiem, gdzie pójść. Tak, musimy iść tędy.